Widzowie, yy, ja już zaczynam nagrywać, a moja mama się loguje do Brawl Starsa i dzisiaj będziemy sobie grali w Brawl Starsa. Weź to ten, X tam daj, ja cię już zapraszam. Tylko gdzie ty teraz jesteś? No teraz. Będziesz grała y, którym?
Thrilled to be here. Really.
Low? Albo czekaj. Coś masz tutaj w sklepie? A tu nic nie ma. Yy, chcesz grać kitem czy low? Bo low jest na daleko, a kit jest na blisko.
Na daleko.
No to on jest na daleko. W duo gramy.
Brawn and beauty.
No.
Już nauczyłam się, gdzie klikać, żeby zacząć.
No. Zostawiajcie lajki i suby, a na sto subów jednak nie będzie live, ale będzie na pewno jakiś specjal. Dobra, gramy. Ja się nauczyłem chyba celować, nie?
Chyba tak, ale nie wiem, czy... Czekaj, tak się celuje. Tu?
No i jak puścisz teraz, to ten.
Mhm. Okej.
On jest też na daleko. I ty masz takie coś, ulta, że jakby rzucasz taką y, dużą ś- y, śnieżkę, znaczy nie śnieżkę, ale ten i y, takie kółko i y, twoje pociski, patrz, walnij w niego, w tego, w któregoś walnij.
Czekaj, bo nie trafiłam. Mhm. Potem
Zobaczysz, mu się wyświetli jakby taka śnieżynka ko- koło niego. Jest taka śnie- śnieżynka koło niego? Jest? Aha.
zabili mnie.
No, super.
Ja jestem tak skupiona na tej grze, że w ogóle nie słyszę, co ty do mnie mówisz. Chowaj się tam do tego.
Nie, ty myślisz, że ja nie umiem grać?
Nie no, ale mnie nie ma, no to co?
No i co? Będę trzeba się chować.
Dobra, jestem.
This is too easy.
To ja się schowam, a ty graj.
Nie. To będzie gra solo dla mnie, a dla innych będzie ułatwienie.
A co to jest to?
Spray.
Ale to takie tutaj ten znaczek.
No spray! Patrz, też mogę namalować.
Aha, okej.
Wiesz, jak się maluje?
Nie.
Widzisz tą emotkę i tutaj możesz wysyłać emotki. I tam na górze masz spraye.
Zginęłam.
Super.
Ale kogoś tam atakowałam, widziałeś?
No, Barleya. Tego, co rzuca. Ale patrz, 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 jak to zrobię.
Uważaj, bo biegnie do ciebie.
Patrz jak... Ale on mnie nie widzi.
Mhm.
O kurde, przypał, przypał.
No mówiłam, że cię widzi. Dobra, jestem koło ciebie.
Ryzykujemy?
Nie.
Kurde. Dobra, przegrana.
Przegraliśmy?
No.
A czemu?
Ja pierdzielę. Nie mogę z tobą. Ja chcę mojego nowego skinka. Nie Pearl, tylko Hanka, więc... Dobra, Franka biorę jednak, a nie Hanka.
A tu mam dać wyjście?
Tak. A wolisz zagrać kitem raz?
Wolę. To jest który?
Ja pierdzielę. Legendarna postać.
A...
On jest na blisko.
Bo ja ani nie podejdę do nich, to jak?
No ale masz ulta. No co ty robisz?
Nie obronię, nie?
Got caught up in the moment.
Dobra. On jest na, bli na blisko, zobaczcie. Ale ma takiego ulta, że, że yy, sam ci się ładuje i że skacze na kogoś.
Mhm.
Na mnie możesz skaczy, yy, skoczyć, ale... Wyceluj se. No, ja miałem trochę. No i tamten. No. Już myślałam, że muszę po to iść, bo ty tego nie zebrałaś.
Ha, ha, ha. Jeszcze na tyle widzę. O właśnie, nie mam założonych soczewek tu.
O, dawaj tego El Primo. Patrz to. Pyk, pyk, pyk. No, co ty robisz?
Zginęliśmy. Ja chciałam go atakować.
Co ty zrobiłaś?
Zaatakowałam go.
Ja pierdzielę.
Co?
Coś ty zrobiła.
Nie wiem.
Miałaś spamić.
Co miałam zrobić?
Tak naciskać.
A jak naciskałam? O Boże, serio?
No. Jak masz na blisko, to... To...
Nie chcę mieć na blisko, bo ja nie umiem na blisko jeszcze. Zabrać mi jakiegoś bałwana.
Ja...
<laughs> Jest śmieszne.
Sama jesteś bałwanem. Ej, ale jak teraz to prze...
Do maski.
No tak. Ale teraz jak to przegramy, to jesteś najsłabsza. W Brawl Starsach nie ma słabszego typa od ciebie. I proszę, patrz to, patrz to. Pyk, pyk. Zabiłem. Teraz tamtego. Pyk, pyk. Dobrze. No.
O, mama, za, zaatakuj. Jakie, i widzisz taką śnieżynkę obok niego? Jak to cała śnieżynka się za, za, yy, zrobi?
Zaatakowałam kogoś i żyję.
Zrobi, nie?
<laughs> No.
To wtedy on się zatrzymuje, bo ty masz takie coś, że jak będziesz w niego...
Idziemy tam, czy co?
Nie, na razie tutaj chodź i stój. Dobrze! Mam ulta.
No to.
Pik, pik, dobrze. Dobra, to już wygrana już, na pewno. Zobacz, ile mamy cubów. Ulecz się.
A co to jest cube? Nie umiem tego zrobić.
Leczysz się.
No.
Tam są. Patrz, patrz, patrz to. Patrz to. Ty idź na poko. Pa! Na hita.
Zabiłam go?
No.
Wow! Dziś mówiłam ci, że ja potrzebuję na daleki zasięg. Wygraliśmy?
Tak.
Moje pierwsze zwycięstwo!
O Boże.
Wow! Jesteś ze mnie dumny?
Daj wyjście. Dalej, dalej.
Jesteś ze mnie dumny?
I teraz daj... I otwieraj.
Jesteś ze, Jesteś ze mnie dumny?
Otwieraj szybciej.
Cyk, cyk, cyk.
I no kliknij w to. Jeszcze masz jednego. I kliknij. No.
To co, kończymy na dzisiaj po wygranej? Czy gramy jeszcze?
Ty jesteś jakaś...
No ja muszę to ogarniać, synu.
Gramy! Co ty? siedem minut dopiero.
No to wystarczy na filmie.
Nie.
Dobra, to grajmy szybko.
Graj. Nie szybko, tylko jeszcze mamy trzynaście minut.
Szybko, bo ja muszę... Soczewki muszę założyć i zaraz idziemy do, na zakupy.
No i co? Jeszcze mamy dwanaście minut. Max dwadzieścia minut musimy.
No dobra.
Ała, moje włosy. Tak sobie zrobiłem. A dasz sobie radę beze mnie?
Nie.
Jak nie? Ja się będę nie ruszał. Ale dlaczego ty podchodzisz do tego na blisko? A nie z daleka to atakujesz?
Nie wiem. Tak mi łatwiej celować. Uwaga.
O Boże. Na hita go zdejmę. Pyk, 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 pyk. Nara. Dobrze, atakuj. Atakuj tam. Dobrze, dostał. Już wielkie starcie i kolejna wygrana będzie. Nie. Uciekaj, uciekaj! No uciekaj! Uciekaj!
Eee, zacięło mi się, zacięło mi się.
Uciekaj! No uciekaj! Uciekaj!
I co, nie wygraliśmy, ale jesteśmy drudzy, to też dobrze.
Bo ty miałaś uciekać, a nie.
No ale co jak mi się kółko tu zacięło i palec mi nie jeździł po tym?
O Boże. To się tak robi.
Aha. Zagraj ponownie czy wyjście?
Wyjście. Dobra, chcesz kogoś na daleko, to będziesz miała.
Nie no, już mam.
Zamieniamy się. Mama.
Nie zamieniamy się, bo mam telefon na kablu.
To zamienia miejsc.
Nie, czemu?
No tak. Graj. Dobra. O nie, bo tam się nagrywa.
No właśnie.
No to dobra.
Będą, widzowie będą widzieć, jak mama kaleczy w grę.
Watch out, here I come.
Teraz będzie zamiana. To podkopiemy go. Poczekaj.
Nie mam, nie? Jak zwykle.
No nie ma.
A bo mi się teraz postaci mylą, bo ja wcześniej miałam tamtą.
Kurde i...
Uważaj, powrót za trzy, cztery.
Watch out, here I come.
Ulta mam.
No dobra. To weź tutaj gdzieś. Albo nie, na razie nie. Dawaj tutaj ulta. Nie mogę z ciebie.
Zabili mnie.
Na blisko podchodzisz do Shelly.
Mhm.
Tego to jeszcze nie było.
Ale ja tych nie rozróżniam. Tych. Uważaj, uciekaj.
Tego to jeszcze nie było. Podchodzić na blisko do Shelly.
No ale ty rozróżniasz, którzy mają blisko, którzy nie, a ja nie. Dobra, zamiana telefonu.
Czekaj, gemy ci odbiorę.
Brawn and beauty.
Masz.
Zamiana miejsc, bo ja mam na kabel.
O dobra. <laughs> Na kabelku.
Watch out, here I come.
Jakiś...
Ostatnie...
Nie!
Co?
Nie chciałam tym nagrać.
Dobra, to raz.
Mm.
Dasz radę.
Nie dam rady.
A ja czym gram bałwankiem?
Tak. Zaraz daję lody w, w gębę. Pyk, dawaj tu do mnie! No co ty kurde robisz? No dawaj, atakuj go!
Czekaj, ja się schowam.
No atakuj go!
Nie wiem, gdzie on jest.
No jak?
No, schowałam się.
Nie!
Czemu?
No, jak ty grasz?
No do mnie. No ja nie umiem grać.
O ja pierdzielę! Ja od niego chcę odejść i go na... na yy...
No i co? I jesteś teraz ty graj.
A nie krzyczeć.
Miałeś go rozpierdzielić.
Weź może jakiegoś kolegę do gry, a nie mnie, bo ja w to nie umiem grać, a ty na mnie krzyczysz.
Ale patrzcie widzowie, tutaj jest jakiś typek i ona se ucieka. Mia miał tysiąc H P. Jakby w niego raz uderzyła, by zginął. I by była drużyna wyeliminowana jedna. Teraz tu stój. Nie, nie idź tam, nie. Głupi spies. E, e, e. Kurde. Kurde.
Nie mam nic. Strasznie długo tu się czeka na powrót.
Idź tam, atakuj ją. Do, dobrze.
Nice headshot.
Kurde, atakuj, atakuj szybko. Dobrze.
No widzisz, znowu jesteśmy pierwsi. To jest dopiero mój początek. Ja się uczę tej gry.
Ciekawe czego.
Kończymy na dzisiaj.
Dlaczego?
Tak mi się to wyszło.
Co?
Nie widzisz.
Dlaczego? Sorry, mama. Zaraz będę miał cały karnet. A może się uda na tym filmiku? Zostawiajcie lajki i suba. Mama.
Tak?
Ale jak będziesz miała jeszcze taką sytuację, to atakuj w te w krzaki i byle gdzie.
Dobrze, dobrze.
Bo naprawdę mogłeś yy, zabić tą postać. Dobra, atakuj, atakuj.
Nie mam.
Dobra, okej.
Check out my
Uważaj, tam jest idzie.
Odgoniłem go ultem. Nie chce mi się tam. Chodź tu. Chodź tu, Bambiku.
Bambikiem to ty ja jestem.
Ale, ale to było dziwne.
Co?
Typ se stoi, El Primo go atakuje. Kurde! Atakuj, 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 atakuj!
Nie.
Brawn and beauty.
Kończymy?
Nie. Jeszcze pięć minut.
Jakiego zadymiarza mam wybrać?
Let's settle this beef.
Mama.
Nie wiem, twojego ulubionego. Który jest twój ulubiony?
Boom! This is just a side gig.
Au. Miko. Subskrybujcie kanał. Miko, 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 Miko.
Musisz sobie znaleźć jakiegoś zawodnika, który...
No Wojtek dobrze gra, ale ja mogę uciekać, patrz.
Nie ma. Jak zwykle. Uważaj, bo tam ktoś idzie za, za tobą.
Ja wiem. Ja sobie mogę w każdej chwili uciec. Ej, patrz to, patrz, jakie to będzie śmieszne. Albo nie. Nie! Czekaj. Tego baza nie bij, baza nie bij. Tego, co tutaj jest, nie bij go. Pro... No nie bij go! No nie bij go!
Kurde, ja chciałam w tą skrzynkę. A czemu nie?
Bo ja mam z nim sojusz.
Okej. A kto to jest? A dobra, nieważne.
Jakiś typek. Nie atakuj teraz.
A tego tu?
Tego możesz. Ale lepiej nie.
Nie ma. To tu najlepiej się gdzieś przyczaić, poczekać, aż oni się powybijają i atakować na końcu.
No i to jest właśnie no skill.
A jak ty tam przeskoczyłeś?
Normalnie. Ja sobie mogę skakać.
Ej, bo oni mnie tu gonią.
Oni są dobrzy.
Mhm. Bo to mnie zabili.
Z tego co wiem. Z tego co wiem, oni są dobrzy. O nie!
No mówię ci, że oni mnie zabili.
Ja tu prawie nikogo jeszcze nie... Atakuj, atakuj, atakuj! Dobrze.
Nie ma mnie.
Ale trzecie miejsce, trzecie miejsce.
Dobrze? Możemy kończyć. Dwa razy wygraliśmy.
Czekaj, bo ja tu muszę coś sprawdzić. Ej, gramy w rankingowe.
To na innym odcinku zagramy w rankingowe. Ok?
No dobra, to my już kończymy. Pa, widzowie.